w w w kropka e myślnik kolo kropka p l.
Wieloma tutaj Państwa byłem na rzece Rgilewce w kwietniu zeszłego roku. Pokazywaliśmy nasz program rozwoju retencji korytowej albo kształtowania zasobów wodnych i wtedy obiecywaliśmy, że wybudujemy sześć kolejnych jazów na rzece Rgilewce. Teraz oficjalnie je otwieramy, udało nam się, wydaliśmy na to ponad dziesięć milionów złotych. To są działania głównie retencyjne, przeciwdziałaniu, przeciwdziałanie skutkom suszy. Dzięki temu mm, retencjonujemy około dwudziestu jeden tysięcy metrów sześciennych. Ta woda oddziaływuje na, bezpośrednio na, na niecałe trzysta hektarów. Natomiast jeżeli y, mówimy tutaj również o wykorzystywaniu innych urządzeń wodnych y, nawadniających typu melioracyjnego, to wtedy mówimy o oddziaływaniu już na, na około trzy tysiące hektarów.
To dla mnie wielki zaszczyt, bo być tutaj przy tym otwarciu, bo to jest inwestycja w bezpieczeństwo. I w roku dwa tysiące osiemnastym, gdy tworzyliśmy w Sejmie podwaliny pod powstanie tej instytucji Wód Polskich, opozycja nam zarzucała: tworzycie następną instytucję. Nie. Tak jak pan prezes tu przed chwilą powiedział, ta instytucja Wody Polskie ma bardzo ważne zadanie. Gospodarka wodą, przeciwdziałanie suszy i retencja wody. Również przeciwdziałanie przeciwpowodziowe. I to są zadania, które solidnie i powiem z odpowiedzialnością w przyszłość realizuje. Ja jako poseł, oczywiście członek Komisji Ochrony Środowiska, Rolnictwa, te zadania będę wspierał. I te zadania, jakie ma przed sobą jeszcze wiele innych inwestycji, bo przecież również już wiem, że roz-, został rozstrzygnięty przetarg na modernizację wałów przeciwpowodziowych z Koła do Kościelca. To bardzo ważne rzeczy, bo tam są mieszkańcy, tam są mieszkańcy, którzy chcą się czuć bezpiecznie. I my będziemy realizować ten program dbałości właśnie o rolnictwo, o środowisko. Tak jak do tej pory przez te trzy lata. To, co zrobiły Wody Polskie przez te trzy lata, nie zrobiono przez poprzednie dwadzieścia lat.
Dla naszego samorządu to jest tak naprawdę kluczowe wydarzenie, jeżeli, tak jak pan poseł powiedział, jeżeli chodzi o bezpieczeństwo na tym terenie, zarówno bezpieczeństwo dla Tych, którzy zajmują się rolnictwem, bo powiat jest w dużej części typowo rolniczy, ale i bezpieczeństwo przeciwpowodziowe. Dzięki tej inwestycji, tym sześciu jazom, tak naprawdę na rzece Rgilewce dzisiaj już możemy mówić o naprawdę zorganizowanej gospodarce wodnej. Ale i dzięki tej inwestycji również dzisiaj już nie boimy się takich zdarzeń, jak miało to e, udział w dwa tysiące dziesiątym roku, kiedy tak naprawdę rzeka Rgilewka mocno dała nam się we znaki powodziowo. powodziowo. Wtedy mieliśmy bardzo dużo podtopionych e, nie tylko upraw pól, ale i gospodarstw e, podtopionych e, mieszk- budynków mieszkalnych, chociażby w samym Grzegorzewie. Dzisiaj dzięki tej inwestycji wiemy, że już ten problem przynajmniej w dużej części zostanie ograniczony lub wcale nie zaistnieje, ponieważ ta gospodarka tutaj na bieżąco będzie regulowana, tak jak pan prezes powiedział. W związku z powyższym, panie prezesie i panowie dyrektorzy, ja bym chciał wam bardzo za to podziękować. Dla nas to jest strategiczne zadanie. No i dzisiaj już bezpieczniej na gminie Grzegorzew, na gminie Kłodawa i w powiecie kolskim się żyje i funkcjonuje. Jeszcze raz bardzo wam dziękuję i chciałbym tak już osobiście też podziękować panu Jankowi Barczakowi, dyrektorowi, z którym tak naprawdę to na bieżąco o tych tematach rozmawiamy i tak tutaj pan poseł powiedział, nie tylko cieszymy się już z tej inwestycji, ale i mamy w planach kolejne zadania dla powiatu kolskiego, na których nam zależy, a które wiem, że państwo też są zainteresowani, by dalej realizować. Jeszcze raz wielkie gratulacje dla Wód Polskich i wszystkiego najlepszego. Dziękuję.
Wyrazić moje wielkie zadowolenie z inwestycji, jaka została zrealizowana, kolejna inwestycja na terenie naszej gminy Grzegorzew. Drodzy Państwo, wyrazy uznania i podziękowania za program, panie pośle, za program Stop Suszy. Szanowni Państwo, pan prezes wspominał i pan dyrektor wspominał i pan starosta wspominał, jakie problemy były w naszej gminie wtedy, kiedy rzeka Rgilewka wylała, kiedy należało wyprowadzać rodziny z domów. To był trudny dla nas wszystkich czas. I drodzy Państwo, padło tutaj wiele słów. Ja chciałabym powiedzieć, że w gminie wiejskiej Grzegorzew taka inwestycja to jest wielka rzecz. I naprawdę to nie są gładkie słowa, szanowni Państwo. Dla naszych rolników, dla naszych, bo gmina Grzegorzew jest gminą rolniczą. Ten kompleks łąkarski, który Państwo widzą, który Państwo widzą i ten wspaniały szum wody na tym jazie, to bardzo, bardzo jest dla nas takie bardzo piękne, a jednocześnie budujące. Proszę Państwa, drodzy Panie, Panowie, chciałam wszystkim podziękować i oby tylko nikomu nie, nikogo nie pominąć. Nade wszystko tutaj na ręce Pana posła za ten program, który rząd realizuje.
Panie prezesie, na pańskie ręce wyrazy uznania i podziękowania za to, że w Wielkopolsce Wschodniej, w powiecie kolskim, w gminie Grzegorzew taka inwestycja powstała i tak jak pan prezes wspomniał, jest to już kolejna inwestycja i wierzę głęboko, pan radny tutaj właśnie udokumentowuje, bo są tutaj dzisiaj radni Rady Gminy, są rolnicy, szanowni państwo, to niezwykle ważna rzecz.